Hej, hej, z tej strony Wazzi, witam wszystkich serdecznie na drugiej części openingu, czy się opłaca kupować premium ticket na Clash. Tym razem udało się wygrać dwie gry z trzech, czyli całą drabinkę pocieszenia. No i będziemy sprawdzać, tak, co z tego ticketa dostaniemy tym razem. E, ostatnio przy jednej wygranej mieliśmy jednego epickiego skina, dwa zwykłe, do tego ticket, ikonka i siedemset pięćdziesiąt Orange Esencji. Dobra, bez owijania tutaj w bawełnę będziemy no, otwierać kapsułę z dwóch wygranych. Tak więc lecimy. Star Guardian Rakan. Ładny początek. Gentleman Gnar. Sunfly Pyke. Worldbreaker Trundle. Clash Ticket. siedemset pięćdziesiąt pomarańczowej esencji, czyli identycznie tutaj. I Dragon. A więc tak, za drugą wygraną wygląda na to, że mamy po prostu dodatkowego skina, czwartego. Czyli dwa normalnie przy jednej wygranej, jeden dodatkowy epic. Rakan siedemset pięćdziesiąt esencji. Okej. Całkiem spoko. Czyli jak widzicie, no jeden legendary skin tutaj jest za wygraną Clasha. Po prostu tego Pyke za drugą. Sorry, za jedną wygraną Pyke, za drugą wygraną Rakan, a zapewne gdyby była jeszcze trzecia wygrana, zdaje mi się, żeby był jeszcze jeden legendary skin, a może nawet i lepiej, nie wiem. No, ciężko mi stwierdzić, nie wygraliśmy trzech, niestety. Może dowiemy się na kolejnym. Tak więc jeśli filmik wam się podobał, podzielcie się z nim z innymi, zlajkujcie mi, żeby ten filmik miał większe zasięgi. No i będziemy testować na kolejnym Clashu, tak, trzy wygrane. Mam nadzieję, że się uda. Tak więc do zobaczenia i dzięki za oglądanie. Hej!